Dzień dobry. Wydaje mi się, że jedną z najprzyjemniejszych lekcji, jakie mogłabym poprowadzić w ósmej klasie szkoły podstawowej, byłaby ta lekcja, na której uczylibyśmy się wspólnie opisywać obraz. Wiem, że dla wielu z Was może jest to banalne zadanie, ale wiem również, że niektórzy nie przepadają za tą czynnością, no bo tak naprawdę niewielu ludzi interesuje się jakimiś szczegółami na obrazach. Dzieła sztuki moim zdaniem nie są jeszcze przedmiotem szczególnego upodobania czy uwielbienia ze strony takich młodych ludzi. Dopiero tak naprawdę wkraczacie w świat kultury. Dzisiejsza moja lekcja ma zatem posłużyć temu, żeby zachęcić Was do samodzielnej próby opisywania obrazu bez konieczności uciekania się do jakiejś superpomocy i gotowych opisów znajdujących się w internecie. Wbrew pozorom nie wymaga to jakiejś szczególnej znajomości sztuk plastycznych. Wystarczy zapamiętać, że w Waszym przypadku przy opisie obrazu obowiązują pewne schematyczne działania. Tym pierwszym działaniem, które należy uwzględnić, kiedy przygotowujecie sobie taki obraz, jest odszukanie jego autora, a także pewnych informacji o tym autorze, o technice, w której to dzieło zostało wykonane, no i oczywiście jakieś informacje, może ciekawostki dotyczące daty powstania tego obrazu, czy szczególnych okoliczności z tym związanych. Następnie zajmujecie się określeniem tego, co na pierwszym planie, potem tego, co na drugim planie, tego, co znajduje się z boku, jeśli jest coś takiego, bądź z góry. No i oczywiście określamy w tym wypadku takie elementy jak kompozycja obrazu, bierzemy pod uwagę ekspresję, czyli jakieś emocje, które ten obraz wywołuje w nas, czy też postaci, które na tym obrazie się znajdują, może mają właśnie jakąś określoną mimikę twarzy, zachowanie, ruch. Sprawdzamy, czy jest to dynamiczny obraz, taka kompozycja jest taka dynamiczna, czy jest bardziej statyczna. I również interesujemy się tym, co znajduje się na obrazie pod względem barw. Barwy mogą być ostre, takie bardzo wyraźne, jaskrawe, mogą być rozmyte, tonacja może być ciepła albo zimna. I oczywiście bardzo istotne na koniec to jest takie nasze własne zdanie na temat tego dzieła sztuki, czy ono się nam podoba i czy nie. No i też istotne jest tutaj uzasadnienie, czyli przedstawienie mojej argumentacji, dla której uważam, że ten obraz jest wart spojrzenia, czy też na przykład nie do końca mi się podoba, bo z jakiegoś powodu budzi mój niepokój. I żeby oczywiście przekonać Was do tego działania, chciałabym, żebyśmy zaczęli od najsłynniejszego obrazu świata, jakim jest Mona Lisa Leonarda da Vinci. Myślę, że większość z Was kojarzy ten obraz i pisząc o nim pracę, na pewno należałoby uwzględnić, że Leonardo da Vinci był mistrzem, był niezwykłym człowiekiem, typowym człowiekiem renesansu. Oprócz tego, że malował, zajmował się także medycyną, astronomią, był również konstruktorem. A Mona Lisa jest jego najsłynniejszym dziełem, ponieważ tajemniczy uśmiech bohaterki tego obrazu jeszcze nawet do dziś wywołuje liczne, można powiedzieć, interpretacje, a nawet kontrowersje. W każdym razie obraz tajemniczego Leonardo powstał na początku XVI wieku i zaliczany jest do tej twórczości, o której mówimy, że jest ona twórczością renesansową. Są na przykład na nim pewne nowatorskie rozwiązania, jak dajmy na to ukazanie dłoni postaci. Przyjrzyjmy się zatem bohaterce tego wybitnego dzieła mistrza renesansu. Już w pierwszej chwili, kiedy patrzymy na Monalizę, widzimy, że ma ona specyficzne ukierunkowanie ciała, lekko w bok i dłonie, które spoczywają spokojnie jedna na drugiej. Takie ukształtowanie ciała, ona nie patrzy na nas wprost, ale patrzy na nas lekko ukośnie, sprawia, że mamy wrażenie, iż bohaterka jest jakby zatrzymana w trakcie ruchu, jakby szła. Niemniej jednak kompozycja, bo jeżeli o niej mowa, jest na tym obrazie na pewno kompozycją statyczną. Bohaterka to kobieta w nieokreślonym wieku, na pewno nie jest ona kobietą bardzo starą. Ma typowy taki, powiedziałabym, taką typową urodę, która wynikała z mody tamtych czasów, a więc delikatnie zarysowane usta, piękne oczy, niezbyt jasne, takie powiedziałabym lekko orzechowe, niewyraźne brwi, bardzo wysokie czoło i oczywiście taką jasną, ładną cerę. Jej włosy nie są jakoś szczególnie uczesane czy ufryzowane, przykrywa je ledwie widoczna woalka. Ma na sobie raczej skromną, ciemną suknię i spogląda na widza w sposób pełen takiej tajemniczości, a nawet niektórzy odczytują to jako wyzwanie. Lekki uśmiech, który jest głównym bohaterem tego obrazu tak naprawdę, jest bardzo często interpretowany jako uśmiech tajemniczy, niezwykły, ale nie zabrakło też takich interpretatorów, którzy sugerowali, wnosząc dokładnej obserwacji szczęki Mona Lisy, że jest to uśmiech osoby, która choruje na jakieś choroby przyzębia, czy też ma inne problemy. No, na początku XVI wieku na pewno stomatologia nie stała na takim poziomie jak dzisiaj, więc o pewne choroby nie było trudno, ale czy rzeczywiście w ten sposób chcemy myśleć o tym wspaniałym dziele? Dla mnie jednak najbardziej fascynujące jest to, co znajduje się za Monalizą, a więc, moi drodzy, ten krajobraz, który znajduje się na drugim planie. On jest lekko rozmyty, raczej barwy są, powiedziałabym, takie ciepłe, delikatne, nie są to barwy ostre. Widzimy takie lekkie pagórki, jakiś rozległe połacie zieleni i taką nieco bardziej wyróżnioną, powiedziałabym, kolorem lekko złotawo-czerwonawym drogę, która znajduje się po prawej stronie bohaterki obrazu. Ta droga jest kręta, wije się i sugeruje, że na pewno jeszcze za tymi górami znajduje się coś więcej. Ale moi drodzy, czy ta droga może być interpretowana symbolicznie? Ja myślę, że tak. W moim odczuciu ta droga jest takim najbardziej, może nie jakoś szczególnie kontrastującym, ale wyrazistym elementem tego krajobrazu. Droga może być interpretowana symbolicznie, jako droga, jakaś wewnętrzna podróż, nieoczekiwana zmiana planów, może bohaterkę czeka jakaś podróż, a może jest to droga prowadząca do pewnej tajemnicy, którą sugeruje niezwykły uśmiech Mona Lisy. W każdym razie, drodzy Państwo, warto zaznaczyć, że obraz ten został wykonany z użyciem wynalezionej przez Leonarda da Vinci techniki sfumato, czyli techniki polegającej na takim przydymieniu barw. One są jakby lekko rozmyte i bardzo delikatnie się przenikają. To jest właśnie ta jego technika. Dlatego też nie spodziewajcie się tam ostrych konturów czy bardzo takich, powiedziałabym, wyrazistych kształtów. W każdym razie, jakie emocje wywołuje ten obraz? Ten obraz podoba się zasadniczo wszystkim ludziom, którzy na niego patrzą. Głównie dlatego, że nie jest on wcale prosty w odbiorze. Po pierwsze, znajdujące się za bohaterką elementy krajobrazu są bardzo tajemnicze, a nawet spotkałam się z określeniem, że bywają określane też jako takie baśniowe, niezwykłe. Ten efekt drogi dodatkowo wzbudza w nas przekonanie, że coś się kryje jeszcze dalej za tym krajobrazem, coś się kryje, tak samo jak kryje się za tym tajemniczym uśmiechem bohaterki. Ale patrząc na nią, widzimy przede wszystkim spojrzenie ujmujące uśmiech kobiety, która wcale nie zachwyca jakąś wybitną urodą, a jednak mimo wszystko przyciąga wzrok. A zatem tajemniczość tego obrazu, jego baśniowa głębia i nieodgadnione myśli uśmiechającej się kobiety mogą sprawiać, że ten obraz ludziom bardzo się podoba. Nie pytajcie mnie o zdanie, bo ja osobiście miałam okazję oglądać ten obraz na żywo w Muzeum w Paryskim w Luwrze. Tam właśnie możemy go obejrzeć. Z reguły stała do niego bardzo długa kolejka oczekujących na możliwość zrobienia sobie zdjęcia typu selfie z tym obrazem i stało się to też niezwykle trudne, dlatego że wbrew moim oczekiwaniom i myślę, że wbrew oczekiwaniom wielu stojących w kolejce ludzi, obraz ten wcale nie jest dużych rozmiarów.
To była pierwsza kwestia, która mnie bardzo zaskoczyła, że nie jest to obraz dużych rozmiarów, że on jest tak naprawdę niewielki i żeby go uchwycić tak idealnie, żeby zobaczyć te wszystkie szczegóły, no cóż, należałoby się znaleźć znacznie bliżej niego, ale tego już od tego chronią nas już specjalne barierki, które odgradzają chciwych zdjęcia turystów od dzieła Leonarda. No dobrze. Omówiłam z Wami dzieło, które ma taki, powiedziałabym, charakter statyczny i jest bardzo znane. Jednak chciałabym, żebyście także spojrzeli na intrygujące, piękne dzieło Pietera Bruegla Starszego, które znane jest jako Upadek Ikara. Obraz ten dzisiaj znajdziecie w Muzeum Królewskim w Brukseli i pochodzi on z drugiej połowy XVI wieku. Jest to scena rodzajowa. Taki to jest rodzaj obrazu, scenka rodzajowa i ilustruje wydarzenie, o którym wiemy chociażby z mitologii. Każdy bowiem kojarzy mit o Dedalu i Ikarze, który niestety skończył się tragiczną śmiercią tego ostatniego, gdyż zbyt śmiało poleciał na swoich zlepionych woskiem skrzydłach w stronę słońca. Przyjrzyjmy się zatem temu niezwykłemu obrazowi. Jeżeli na niego teraz patrzycie, to ci, którzy widzą go pierwszy raz, mogą być bardzo zaskoczeni, no bo gdzie jest ten Ikar? Moi drodzy, na pierwszym planie tego obrazu widzimy oracza. Oracza, którego twarz jest ledwo zaznaczona i wyróżnia się on z pewnością tym, że wykonując swoją czynność jest bardzo na niej skupiony, jest pochylony, ale takim wyróżniającym go kolorystycznie elementem jest czerwona koszula. To jedyny znacznie mocniejszy kolorystyczny akcent na tym obrazie. Obraz ten przedstawia jeszcze inne postaci. W prawym dolnym rogu znajdziecie rybaka, który właśnie zarzuca wędkę. Natomiast nieco bardziej w lewą stronę i nieco poniżej naszego rolnika na skarpie znajduje się wpatrujący się w niebo pasterz, który wypasa owieczki właśnie w tym momencie spokojnie jedzące sobie tutaj trawkę. Owieczki są takie białe, puszyste można powiedzieć, natomiast rozmarzony wzrok patrzącego w niebo pasterza przypomina nam czasami o tym, jak bardzo my jesteśmy zachłanni na marzenia, jak bardzo często patrząc w niebo myślimy o własnym losie i o własnej przyszłości.
To nie są jedyne szczegóły tego pięknego obrazu. Mamy na nim także statki. Statki, jak można zauważyć, gdybyśmy się bliżej przyjrzeli, są wyjątkowo drobiazgowo namalowane. Niektórzy mówią, że to wynikało z przyjaźni Pietera Bruegla starszego z pewnym dość znanym kartografem. I te statki są odwzorowane dosyć szczegółowo, tak realistycznie. Jeden znajduje się bliżej brzegu, najwyraźniej już cumuje, drugi zaś do niego dopiero się zbliża. W oddali widać szaro-kredowe skały, które pogłębiają tak naprawdę to, co widzimy na obrazie. Potem nieco bardziej w kierunku centralnym zachodzące słońce, a bardziej w stronę lewą widzimy ledwo majaczące na widnokręgu miasto. No i teraz właśnie pytanie. Widzimy wyraźnie na tym obrazie drzewa, ptaki, które siadają na gałęziach, są takie dokładne szczegóły. Na tym drugim planie widzimy skały, słońce, miasto majaczące, statek, który będzie nadpływał, ale gdzie jest Ikar? I dopiero wtedy możemy zwrócić się swoim wzrokiem w stronę tego prawego dolnego rogu i widzimy, że z morza wystają zaledwie nogi i jeszcze tak dokładnie, delikatnie możemy zobaczyć kilka piór. A zatem tam znajduje się nieszczęsny Ikar, ten właśnie topielec, którego twarzy nawet nie dostrzegamy. Twarze pozostałych bohaterów też nie są szczególnie jakoś zindywidualizowane, bo może nie o to w tym chodzi. A więc pierwszy plan, oracz w czerwonej koszuli, skupiony na swojej pracy, wykonujący ją bardzo rzetelnie, a dalej z tyłu za nim pasterz, rybak, kolejno statki, skały, słońce i majaczące w oddali miasto. I gdzieś tak naprawdę na tym drugim planie niewielka, no nawet połowa postaci, nie powiem, że to by była połowa, część postaci Ikara wpadającego do wody. Kolorystycznie całość jest utrzymana w jasnej tonacji. Kolory są, powiedziałabym, takie bardzo delikatne, karmelowe, turkusowe, niebieskie, białe, biało-szare, takie kredowe. Nawet słońce nie jest namalowane w sposób jakiś intensywny. Te barwy są, to jest taki delikatny żółty, kanarkowy, nawet powiedziałabym rozmyty. A to miasto, które się w oddali gdzieś pojawia, to takie bardzo delikatne, koralowe, jasne barwy.
I teraz, moi drodzy, ten obraz, kiedy się patrzy na niego w pierwszej chwili, nie wzbudza w nas żadnego niepokoju. Patrzymy po prostu na ludzi, którzy wykonują swoją codzienną pracę. Wykonują ją w skupieniu, są spokojni, nie dzieje się tam nic, co wyglądałoby na dramatyczne, a jednak mimo wszystko ten drobny szczegół wielkiej tragedii, czyli śmierci Ikara, jest tak niewidoczny, że mógłby umknąć uwadze kogoś, kto patrzyłby na ten obraz niezbyt dokładnie. Wzbudza to naszą konsternację. Dlaczego? Dlaczego malarz, waszym zdaniem, tak bardzo to zmarginalizował? Pokazał ten upadek Ikara w sposób zupełnie, jakby nie miał on znaczenia. No właśnie, może właśnie o to chodzi. Być może chciał w ten sposób pokazać, że jednostkowy dramat bohatera, marzyciela, idealisty stał się faktem, ale niczego to nie zmienia. Życie toczy się dalej, ludzie dalej wykonują swoje obowiązki, świat biegnie do przodu. Dla tych ludzi ta jednostkowa śmierć niewiele zmienia i przykro to może nawet powiedzieć, ale nic nie znaczy. Życie toczy się dalej, chcemy powiedzieć. A może właśnie to metaforyczny sens? Pomyślcie chwilę. Istnieją w naszym życiu takie wydarzenia, które dla nas są przełomowe. Niestety czasami są to tragedie. Może to być nawet czyjaś śmierć. Wywiera to wpływ na nasze życie. Ale czy postronni ludzie żyjący w naszym otoczeniu odczują tę stratę? No właśnie, życie biegnie dalej. Nic się nie zmienia. Nic nowego pod słońcem, jak stwierdził wielki mędrzec z Księgi Koheleta w Starym Testamencie. I teraz, moi drodzy, mam nadzieję, że to, w jaki sposób ja postąpiłam, będzie dla Was także zachętą, żeby spojrzeć na te obrazy i popróbować swoich sił w kolejnych opisach obrazów, które będziecie opisywać na lekcjach w szkole. Pamiętajcie, na początku zawsze sprawdzamy, kto jest autorem tego obrazu i oczywiście w jakim wieku, przy użyciu jakich technik namalował to dzieło. Może jakieś ciekawostki o tym obrazie. Następnie patrzymy, co jest na pierwszym planie, co jest na drugim. Czy jest to kompozycja otwarta, czy zamknięta. Przy okazji, jeżeli chodzi o obraz Pietera Bruegela, chciałabym powiedzieć, że kompozycja tego obrazu jest otwarta, bo nigdzie tak naprawdę nie jest ograniczona żadnymi naturalnymi ramami. Ale jest to także kompozycja skośna, bo kiedy się patrzy na ten obraz, to mamy wrażenie, że patrzymy na niego z góry, tak lekko na skos. Ważne jest, żebyście również popatrzyli na kolorystykę dzieła, nastrój, który na nim dominuje, zwrócili uwagę na istotne szczegóły i nie wahajcie się pisać o emocjach, które dostrzegacie w postaciach na tym obrazie oraz o swoich odczuciach związanych z konkretnymi szczegółami na tym obrazie.
A na koniec, kiedy już podsumujecie zarówno kolorystykę, kompozycję, efekty świetlne, jakiś nastrój, o którym jest mowa, wówczas możecie Państwo napisać o tym, czy ten obraz się Wam podoba, czy nie. W moim przypadku obraz Pietera Bruegela Starszego Upadek Ikara bardzo mi się podoba. Głównie dlatego, że jest zaskakujący. Pozornie obraz pełen spokoju, takiego powiedziałabym błogiego szczęścia, codzienności. Każdy wykonuje swoją pracę, a jednak w tle rozgrywa się niezwykły dramat, który dla tych ludzi jest milczącą tajemnicą, bo oni nawet nie zwrócili na to uwagi. Jak wiele daje nam to do namysłu, jak wiele rodzi rozmaitych refleksji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną lekcję.